Kochani, bardzo serdecznie i z wielką, naprawdę wielką radością zapraszam Was w sobotę na Ostrowski Rynek, abyśmy wspólnie mogli poucztować muzycznie. Po ponadrocznej przerwie wracamy z koncertami na Ostrowski Rynek. Tym razem zapraszamy na występ najlepszego chóru w Polsce. Takie jest zdanie jurorów programu Mam Talent. Sound'n'Grace to muzycy, którzy współpracowali z takimi znakomitymi artystami jak Maryla Rodowicz, Sylwia Grzeszczyk, Mrozu czy nieodżałowanej pamięci nasz kochany Zbyszek Wodecki. Zapowiada się cudowny wieczór, cudowny sobotni wieczór na Ostrowskim Rynku. Wieczór pełen muzyki, a przede wszystkim pełen energii. Nie można sobie wyobrazić lepszego powitania muzycznego lata, jak właśnie sobotni koncert na Ostrowskim Rynku. Godzina dwudziesta. Zapraszam, będzie pięknie.
Cześć!
Cześć, kochani! Już dwudziestego szóstego czerwca o godzinie dwudziestej spotykamy się w Ostrowie Wielkopolskim.
I razem z Sound'n'Grace chcemy zainaugurować lato w Ostrowie, koncertowe lato. Bądźcie tam razem z nami.
Nie może Was zabraknąć. Ruszamy z koncertami. Buziaki!
Kilometr bliżej, pulsuje krew dwa metry wyżej. Jestem jak lew już blisko.